Cześć, witajcie. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić urządzonko firmy Ryobi. Coś na zasadzie powerbanka. Znajduje się ono tutaj. Jest to taki gadżecik. Coś takiego. Małe, lekkie, poręczne. Tu mamy dwa wejścia U S B, jeden amper i dwa jeden amper. U góry włączniczek. Podłączamy baterię z systemu Ryobi. Następnie kabel od urządzenia, które chcemy naładować. Ja akurat podłączam powerbanka, tak żeby było śmiesznie. I u góry przyciskamy włącznik. Już nam się ładuje. Na pewno nie jeden z nas majsterkowiczów ma ten problem, że pracując gdzieś w terenie, nagle, jak to we wszystkich nowych urządzeniach, zwłaszcza telefonach, wyskakuje komunikat słaba bateria, tak? Przy użytkowaniu tego typu sprzętów bardzo często następuje to już po kilku godzinach pracy. Wystarczy włączyć nawigację bądź coś w tym stylu. Myślę, że jest to ciekawa alternatywa. Koszt zakupu takiego urządzonka jest, z tego co patrzyłem, około stu złotych, więc nie jest tak źle, tym bardziej, jeżeli ktoś pracuje na systemie Ryobi i ma tych akumulatorów pod dostatkiem. Ja akurat na razie ograniczam się do jednego, na pewno będę tą gamę rozbudowywał. Natomiast jak dla mnie jest to bardzo ciekawa alternatywa do pozostałych moich sprzętów. Chciałem coś takiego, natomiast nie mogłem tego znaleźć, a taki standardowy powerbank nie zawsze pamiętam, by go naładować. Nie ma możliwości wymiany baterii, więc jest z tym problem. Natomiast jak najbardziej to urządzenie moim zdaniem zasługuje na dużego plusa. Nie zajmuje gdzieś tam nam w skrzynce dużo miejsca. Fakt, fajnie by było, gdyby do tego wypuścili jakiś pokrowiec. Ale ogólnie naprawdę fajny sprzęcik. Polecam, pozdrawiam, trzymajcie się.